Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Technik odlewnik to zawód z grupy hutniczo-odlewniczych. Odlewnictwo to technika wytwarzania wyrobów metalowych o wymaganym kształcie i właściwościach, polegająca na wypełnieniu ciekłym stopem metalowym formy odlewniczej. W ten sposób powstają np. Tłoki silnika, pompy, pomniki oraz inne wyroby, często o bardzo skomplikowanym kształcie. Odlewnictwo ma w Polsce długoletnią tradycję, obecnie stoi na wysokim poziomie technologicznym, produkując wyroby dla większości dziedzin gospodarki. To powoduje, że poszukiwani są bardzo dobrze przygotowani pracownicy, specjaliści znający specyfikę tej branży.
W studio gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Dzisiejszy program dotyczy zawodu technik odlewnik. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Celem pracy technika odlewnika jest nadzór i kontrola technologiczna nad produkcją wyrobów hutniczych wykonywanych metodą odlewania. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik odlewnik powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji MTL 01 wykonywanie i naprawa oprzyrządowania odlewniczego, wykonywanie oprzyrządowania odlewniczego, wykonywanie form metalowych, konserwacja i naprawa oprzyrządowania odlewniczego i form metalowych, kontrola jakości wykonania oprzyrządowania odlewniczego i form metalowych. W zakresie kwalifikacji MTL 02 eksploatacja maszyn i urządzeń odlewniczych, przerobu masy formierskiej i rdzeniowej, wykonywania form odlewniczych, wykonywania odlewów, wybijania, oczyszczania i wykańczania odlewów, przygotowania wsadu oraz eksploatacji maszyn i urządzeń do topienia stopów metali. W zakresie kwalifikacji MTL 04 organizacja i nadzorowanie procesu odlewniczego, prowadzenia dokumentacji technicznej procesów wytwarzania odlewów, kontrolowania jakości wytwarzanych odlewów, organizowania i kontroli procesów produkcyjnych. Na co dzień organizuje i prowadzi procesy wytwarzania odlewów oraz procesy metalurgiczne w odlewniach. Zakres jego czynności i obowiązków zawodowych, a także miejsce pracy zależy od zajmowanego stanowiska. Może pracować indywidualnie lub zespołowo. Jego praca jest rutynowa, wymaga przestrzegania norm, a także śledzenia parametrów produkcji.
Mam do Pana kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Najczęściej w przedsiębiorstwach przemysłu metalowego, laboratoriach, instytutach naukowo-badawczych oraz biurach projektowych.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie. Zobaczymy i posłuchamy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo, Marto?
U, I, U, I, U, I, wow, wow.
Halo, Marto, jesteśmy na wizji.
A, już tak? A, tak, tak. <laughs> Dzień dobry. Znajdujemy się w miejscu, w którym pracuje technik odlewnik. A co to za praca i jak wygląda, zobaczymy już za moment.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że wykonuje pan ten zawód?
Zabrzmi to może zabawnie, ale zainspirowały mnie dzwony kościelne. No mieszkałem z rodzicami blisko kościoła i wiadomo, jak to w kościele, dzwony co chwila były w użyciu. Czasami doprowadzały mnie do szału, ale w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, jak są zrobione, skąd ten dźwięk. W gimnazjum zainteresowałem się robieniem odlewów artystycznych, między innymi tych nieszczęsnych dzwonów. No i wtedy też dowiedziałem się, że jest taki zawód jak technik odlewnik. No, nie zastanawiałem się, więc długo uznałem, że może być ciekawie i rzeczywiście tak jest.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównania.
Zalety wykonywania zawodu technik odlewnik. Praca w stałych godzinach w dzień, najczęściej w wymiarze od 6 do 9 godzin. Możliwość udziału w ciekawych projektach. Możliwość pracy biurowej w pomieszczeniach zamkniętych w pozycji siedzącej. Wady wykonywania zawodu technik odlewnik. Narażenie na hałas, wysokie temperatury, wibracje i duże zapylenie powietrza. W przypadku hal produkcyjnych praca w pozycji stojącej. Praca ma charakter rutynowy.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo, Marto?
Halo, studio, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, moja koleżanka w studio ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Powiem tak, według mnie najbardziej istotna jest dokładność, refleks, logiczne myślenie i dobra pamięć. Jeśli ktoś pełni funkcje kierownicze i ma znaczną swobodę działania, również samodzielność i odpowiedzialność.
Dziękuję za uzupełnienie.
A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik odlewnik. Organizuje pracę zespołom prowadzącym procesy technologiczne w odlewni. Przygotowuje dokumentację technologiczną procesów metalurgicznych i obróbki plastycznej. Zaopatruje pracowników w niezbędne urządzenia, przyrządy, materiały i surowce. Opracowuje sposoby wykonywania odlewów i przygotowania form, a także sporządza formy odlewnicze. Nadzoruje przebieg procesu wytwarzania aglomeratów, materiałów pomocniczych, półwyrobów i wyrobów gotowych zgodnie z dokumentacją technologiczną. Wykonuje badania kontrolne i laboratoryjne materiałów i półwyrobów stosowanych w procesie wytwarzania odlewów. Kontroluje i ocenia stan techniczny maszyn i urządzeń. Wykorzystuje technikę komputerową do projektowania, wytwarzania i odbioru technicznego odlewów. Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Wymienić należy przede wszystkim poważne wady wzroku i słuchu oraz upośledzenia sprawności rąk i nóg.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie?
Tutaj posłużę się przygotowanym wcześniej materiałem. Proszę spojrzeć.
Realia obecnego rynku pracy stwarzają duże możliwości zatrudnienia dla osób, które posiadają wiedzę i umiejętności do wykonywania innych niż tylko obsługa maszyn i urządzeń odlewniczych zadań w przemyśle odlewniczym. Typowe stanowiska pracy w zawodzie technika odlewnika to samodzielny technolog, specjalista do spraw przygotowania produkcji, specjalista do spraw przygotowania form, specjalista do spraw wykańczania odlewów.
Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. To wszystko na dzisiaj. Żegnamy się, do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik odlewnik, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MTL 01 lub MTL 02 oraz MTL 04. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik odlewnik. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek modelarz odlewniczy lub operator maszyn i urządzeń odlewniczych 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MTL 01 lub MTL 02. Praca w zawodzie modelarz odlewniczy lub operator maszyn i urządzeń odlewniczych lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik odlewnik, 2 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MTL 04 lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy MTL 04, potwierdzenie kwalifikacji MTL 04 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji MTL 04, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik odlewnik. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe MTL 01 lub MTL 02 oraz MTL 04 lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji MTL 01 lub MTL 02 oraz MTL 04 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik odlewnik.